Blog Tasty Places powstał z pasji do podróży, dobrej kuchni i pięknych wnętrz. Naszym celem jest pokazanie Wam interesujących zakątków na mapie Polski. Miejsc, gdzie żyje się w zgodzie z rytmem natury, wytwarza się regionalne produkty i stawia na jakość. Blog ma Was zainspirować do odkrywania tych niesamowitych miejsc, pokazać ludzi, którzy je tworzą, ich historię, smaki, jakie możecie odnaleźć w ich kuchni i produkty, jakie wytwarzają. Gorąco zapraszam.
Powiedz mi, jakiego rodzaju jabłka w ogóle nadają się do produkcji cydru?
Najbardziej nadają się jabłka cydrowe, których w Polsce nie ma. No więc jakby w państwach o dużej kulturze i tradycji produkcji cydru jest kilkadziesiąt czy nawet kilkaset odmian jabłek, które są używane do produkcji cydru.
Mhm.
Większość z nich to są jabłka typowo cydrowe. To jest taka analogia z winiarstwem. W winiarstwie też wino produkuje się z winogron winiarskich, prawda, jakby do winnych, a nie z takich na rodzynki czy zwykłych spożywczych. Tak samo jest w cydrze.
Mhm.
No i problemem w Polsce jest to, że my de facto nie mamy odmian stricte cydrowych.
To jest jakiś paradoks. Jesteśmy znani z tego, że produkujemy bardzo dużo jabłek, ale to są tylko jabłka deserowe?
Deserowe, przetwórcze, no taka ogólnie jakby do takiej konsumpcji, niekoniecznie do fermentacji.
Mhm.
To, że już produkujemy czegoś dużo, niestety często nie oznacza, że produkujemy coś dobrej jakości. No i większość jabłek w Polsce produkowana to są duże towarowe sady. Jesteśmy potentatem produkcji takich jabłek jak Idared, nie wiem, Golden Delicious, Jonagold.
Co ma jeszcze wpływ na jakość cydru?
My jesteśmy w ogóle producentem ekologicznym, to znaczy jabłka, które używamy do naszych cydrów, pochodzą z sadów ekologicznych, bądź to certyfikowanych, bądź po prostu jakby bezopryskowych i starych sadów warmińskich, mazurskich, takich miejsc, które są już często zapomniane przez ludzi. Tak naprawdę to, co wpływa na tą jakość cydru, to jest bardzo wiele czynników. Jako ekologiczny producent musimy bardzo dbać o to jabłko. Nasze cydry są niesiarkowane, niepasteryzowane, dlatego tak jakby jabłko jest na pierwszym planie, jest najistotniejszą rzeczą. My staramy się jakby nie popsuć tego jabłka, a więc przede wszystkim jakby najważniejsze w cydrze jest dobre jabłko, które jest zebrane ręcznie, które jest traktowane jakby z należytym respektem, które nie jest poobijane, nie dzieje się z nim coś dziwnego.
Mhm.
Niestety to nie jest koniecznie zawsze tak w produkcji cydru. Często cydry przemysłowe są robione z koncentratów soków jabłkowych albo robione są ze spadów, które po prostu są nie do sprzedaży w innym miejscu. Nasze jabłka po prostu są od samego początku do samego końca z nami, my je sami zbieramy, myjemy, sortujemy, tłoczymy z nich sok.
Mhm. Jak długo trwa proces fermentacji?
Wiesz co, to też bardzo zależy od wielu czynników. Tak jak ostatnimi razy robiliśmy, to jest zbiór jesień, późna jesień. Następnie ta fermentacja trwa 1,5 do 3 miesięcy, a potem dojrzewanie i już jakby dojrzałe cydry dopiero trafiają do butelek. U nas fermentacja jest w niskich temperaturach, około 10, góra 12 stopni, co jest spowodowane tym, że chcemy zachować maksimum tych aromatów pierwotnych z jabłka.
Mhm.
Jeżeli ta temperatura rośnie i ta fermentacja odbywa się w tych górnych rejestrach, często te nasze polskie jabłka nie mają wystarczająco, nazwijmy to, tego zapasu aromatycznego, żeby sobie poradzić i produkt potem, który z nich powstaje, nie jest już taki ciekawy.
Mhm. Mhm. Mogę zobaczyć butelkę.
Możesz zobaczyć butelkę, możesz też tak naleję ci cydru, to jest, wiesz, takie buteleczki fajne sobie ściągamy z Toskanii, z małej huty.
I możemy w ogóle... Mhm. Właśnie super kształt. No i też myślę, że przemyślane logo. Zwraca uwagę ten kot, jak się znalazł.
No wiesz,
Skąd pomysł? <laughs>
to są różne historie, jakby mogę ci opowiedzieć jedną z legend już prawie, skąd się wziął ten kot.
No.
On faktycznie sobie tutaj mieszka. Kot to jest takie zwierzę, którego nie da się łatwo okiełznać.
Dziękuję.
Koty chodzą własnymi ścieżkami. My też trochę jako producenci cydru nie jesteśmy podatni na jakieś mody, sugestie jakby całego tego przemysłu. Raczej idziemy własną ścieżką, która może nie zawsze jakby jest zrozumiała, ale my wiemy, dlaczego nią sobie podążamy.
Jak powinniśmy degustować?
Wiesz, jakby my podajemy te cydry w kieliszkach winiarskich do wina białego o takiej czaszy, która też da możliwość rozwinięcia się aromatom tego cydru.
Mhm. Mhm.
Generalnie cydry podajemy schłodzone, ten jest musującym cydrem, niefiltrowanym, niepasteryzowanym, niesiarkowanym, lekkie musowanie, w dużej mierze zrobione z antonówki.
Mhm.
Podajemy go naszym gościom jako aperitif, to już jako towarzysz kończącego się sezonu tarasowego i to jest taki coś, co ma przede wszystkim cieszyć.
Mhm.
Nasi sąsiedzi nazywają to warmińskim prosecco. I tak jakby w swojej idei to jest właśnie coś takiego, co jest ciekawe aromatycznie i ma fajny potencjał jakby kulinarny, ale jednocześnie ma sprawiać taką, wiesz, prostą przyjemność picia i robimy też inne cydry, ale ten akurat to jest właśnie taki typowy cydr tarasowy.
Dobra. Mhm. Mhm. A gdzie można nabyć wasze cydry? Rozumiem, że na miejscu, ale...
Przede wszystkim można je nabyć, prawda, w centrum cydrownictwa, czyli we Włodowie. Do czego serdecznie zachęcam. Jesteśmy w kilku miejscach w Polsce, staramy się tak jakby, żeby to nie było zbyt wiele miejsc, bo nasza produkcja nie jest ogromna i nieograniczona. To jest manufaktura, mamy pewne limity, których nie możemy przekroczyć zarówno ze względów formalnych, jak i ze względu na dbałość o jakość tego produktu, który 10 tysięcy litrów w tej chwili produkujemy, około 9-10 tysięcy litrów rocznie.
To znaczy ile? 10 tysięcy. Mhm. Mhm.
W Warszawie jesteśmy w wine barach Mlerzyńskiego, w Krakowie jesteśmy w takim bardzo fajnym miejscu Krak Slow Wines z winami ekologicznymi, naturalnymi. W Trójmieście chyba jeszcze nie jesteśmy, jak już będziemy oficjalnie, to powiem gdzie.
Mhm.
W Łodzi, w Toruniu.
A jeszcze zapytam, ile procent alkoholu jesteście w stanie jakby osiągnąć?
Uczciwie sfermentowane jabłko, dojrzałe, nie takie, że tak powiem, spadowe, wczesne, czy jakieś, osiąga między 6 a 8% alkoholu.
Mhm. Mhm.
Ten cydr, który mamy w kieliszku, ma 7% alkoholu.
Zdrowie.